Witamy Państwa w kolejnym spotkaniu w cyklu Wirtualnego Muzeum. Nazywam się Maria Samsel, a jest ze mną dzisiaj pani Wiesława Bogdańska, znana wszystkim artystka i twórczyni z Kurpiowskiej Puszczy Zielonej. Dzisiejsze spotkanie poświęcimy przygotowaniu się do świąt wielkanocnych. Jednym z najważniejszych symboli okresu świąt Wielkiej Nocy, nieodłącznym elementem świątecznego stołu, a także żelaznym repertuarem w świątecznym menu są jajka. Znane niemal we wszystkich kulturach i religiach świata, także i tych starożytnych, są symbolem odradzającego się życia i powrotu do nowego początku. Najstarsze odnalezione barwione jajka pochodzą z Mezopotamii, a zwyczaj ich malowania znany był już także w czasach Cesarstwa Rzymskiego. W religii katolickiej i prawosławnej jajko związane jest i symbolizuje zmartwychwstanie Chrystusa, jest też nadzieją na wieczne życie. Uważane jest za symbol ukrytego i takiego odradzającego się życia i odradzania w przyrodzie. Stąd też łączone jest właśnie ze zmartwychwstaniem Pana Jezusa i Jego zwycięstwem nad śmiercią. Jajko oprócz chleba, wędliny, mięsa i soli jest obowiązkowym składnikiem pokarmu przeznaczonego do poświęcenia w Wielką Sobotę, czyli popularnie zwanej święconki. Do VIII wieku święcono tylko w Wielką Sobotę tylko jajka, potem w Europie ustalił się zwyczaj święcenia także innych pokarmów, a w Polsce zwyczaj święcenia jadła w Wielką Sobotę rozpowszechnił się od XIV wieku. W mitologii słowiańskiej, w innych wierzeniach ludowych, także i w tych wierzeniach Kurpiów z Puszczy Zielonej, jajka mają moc kreatywną oraz moc przekazywania ukrytych sił natury. Stąd ich obecność dosyć powszechna w symbolice i w obrzędowości związanej ze świętami dorocznymi, a zwłaszcza świętami cyklu wiosennego. Malowane na różne kolory i poświęcone w Wielką Sobotę nabywały swojej magicznej mocy. Dawni Kurpie, kiedy budowali dom, pod każdy węgieł Wkładali właśnie poświęcone jajka bądź skorupki z poświęconych jaj i to miało zapewnić szczęście i pomyślność wszystkim mieszkańcom, którzy będą mieszkać w przyszłości w tym nowo wybudowanym domu. Także jajka wkładano pod skiby podczas pierwszej wiosennej orki w polu, ale także zakopywano je w grządkach, w ogrodach warzywnych, po to, aby pobudzić na wiosnę ziemię do rodzenia. Wydmuszki i skorupki z poświęconych jaj wieszano dawniej na gałęziach drzew owocowych, po to, aby drzewa wydawały lepsze owoce i aby ochronić te drzewa i owoce przed szkodnikami. Skorupki z poświęconych jajek dodawano także do paszy, którą podawano i karmiono drób, po to, aby kury się lepiej niosły. Pisanki zapewnić miały także pannom urodę i powodzenie w miłości. Wierzono bowiem, że kiedy dziewczyna umyje twarz w wodzie, w której umieszczono pisankę, to właśnie zapewnić miało piękne lica i szczególną urodę. Dawane dawniej w podarunku głównie przez rodziców chrzestnych chrześniakom, a także kawalerom przez panny, były dowodem miłości, sympatii i dowodem życzliwości. Początkowo jajka były tylko kraszone, czyli malowane na kolor czerwony. Ten kolor symbolizował krew, esencję życia, zwycięstwo i właśnie triumf nad śmiercią. Potem malowano także jajka w innych kolorach, barwiono na zielono. To symbolizowało odradzającą się przyrodę i życie i wychodzenie z zimowego letargu. Kolor żółty, w którym barwiono jajka, symbolizował słońce i wiązał się z symboliką solarną. Dopiero później zaczęto zdobić jajka, poza kolorem, różnymi wzorami. W Kurpiowskiej Puszczy Zielonej znane są i rozpowszechnione dwie techniki zdobienia jaj. Jedną z tych technik jest malowanie woskiem i za chwilę pani Wiesława Bogdańska, która towarzyszy mi dzisiaj, Pokażę Państwu, jak wykonać właśnie taką pisankę. Jest to sposób bardzo powszechny, jest to tak zwana technika batikowa i sposób powszechny w różnych regionach i w różnych kulturach zdobienia jaj. Drugim sposobem także występującym w Kurpiowskiej Puszczy Zielonej była technika skrobania. Z kolei w Kurpiowskiej Puszczy Białej jajka okleja się sitowiem czy rdzeniem sitowia. Aby uzyskać piękną pisankę, należy wybrać, najlepiej to zrobić na jajku, które ma skorupkę o jak najjaśniejszej barwie, dlatego że wzory później, które wydobędą się spod roztopionego wosku, w połączeniu z kontrastowym tłem, wyglądają właśnie na takiej pisance bardzo ładnie. Tutaj mamy przykłady właśnie kurpiowskich pisanek, które są przeważnie dwubarwne, chociaż zdarzały się też wielobarwne, kiedy wzory występowały w kilku kolorach. Dawniej do barwienia jajek, czy tak jak na Kurpiach mówiono, kruków, bo na Kurpiach pisanki czy jajka barwione na kolor ciemny nazywane były krukami, używano barwników naturalnych. Była to kora dębu, były to pędy młodych zbóż, tak uzyskiwano kolor zielony, czy barwiono jajka w łupinach cebuli i dawało to barwę żółtą. Na pisankach pojawiały się różne wzory. Najczęściej były to wzory symetryczne, które przypominały kształtem kropki, przecinki. I te właśnie wzory tworzyły motywy, motywy rozetek różnego rodzaju, gwiazd, pazurek, kropek. I właśnie w ten sposób, posługując się bardzo prostymi narzędziami, bardzo prostą techniką, można było wykonać właśnie takie piękne, wielkanocne pisanki. Wiele regionów etnograficznych w Polsce słynie ze swoich pisanek. Znane są pisanki z regionu śląskiego, znane są pisanki łemkowskie, huculskie. Te ze Śląska wykonane są z niezwykłą precyzją, ale my dzisiaj Państwu pokażemy nasze kurpiowskie pisanki, równie piękne, interesujące i ciekawe. I myślę, że wspólnie wykonane przez Rodzinę, rodziców i dzieci będą piękną ozdobą świątecznego stołu, a jednocześnie będą kontynuacją wspaniałych tradycji naszego regionu kurpiowskiego. Dzisiaj jest wielu twórców, którzy potrafią wykonać pisanki. Znana jest między innymi rodzina Staśkiewiczów z Kadzidła. Kiedyś mieszkał w Ostrołęce, niestety już dzisiaj nieżyjący, znakomity twórca pan Bondarek, który wykonywał właśnie pisanki techniką skrobania i to jest jedna z pisanek wykonana przez niego, na której widoczna jest wycinanka kurpiowska. Innym sposobem zdobienia jaj, powszechnym z kolei w Kurpiowskiej Puszczy Białej, jest oklejanie jajka sitowiem. W tym celu należy przygotować klej wykonany z mąki i wody. Następnie tym klejem pokrywa się powierzchnię jajka i za pomocą drewnianego patyczka formuje się z rdzenia sitowia, które ma kolor biały, różnego rodzaju wzory, faliste linie, również ułożone symetrycznie, połączone z włóczką o kontrastowej często barwie, najczęściej w kolorach zielonym, czerwonym czy żółtym, dają właśnie taki piękny efekt. Pani Wiesława Bogdańska pokaże Państwu, jak wykonuje się taką pisankę za pomocą, no, można powiedzieć, prostych narzędzi. Potrzebna jest świeca, aby rozgrzać wosk. Wosk zwykły to może być pszczeli, wosk pszczeli.
Tak, zwyczajny wosk pszczeli, tak. Ogrzewanie już nie musi koniecznie być świeczką, natomiast chodzi o to, żeby wosk uzyskał dużą temperaturę, żeby można było nakładać go szpileczką na skorupkę jajka. No i kiedyś wiadomo, nie było innych sposobów, tylko kuchnia normalna, na której gotowało się pożywienie, tam stawiali naczynie, do tego naczynia był wkładany wosk i jak on był w odpowiedniej temperaturze, to wtedy nakładano. No dzisiaj troszeczkę to sobie inaczej upraszczamy i w naczynku jest podgrzewacz, który służy do tego, żeby ten wosk po prostu ogrzać.
I przy dużej temperaturze patyczkiem, w który utknięta jest szpileczka.
Tylko to ważne, ponieważ ta szpilka jest odwrotnie
Tak, no z tym czubeczkiem, żeby utknięta, tak, z główką na zewnątrz.
zamocowana. Z główką, tak, z główką.
I jeśli zanurzamy tą szpileczkę w wosku, to ten gorący wosk okleja się na tą szpileczkę i przenosimy go na jajko. Najpierw musimy, bo jajko przeważnie to robimy na wydmuszkach, więc żeby wydmuchnąć wnętrze, no to wiadomo, że muszą być dziurki i później te dziurki trzeba tym woskiem zakleić. Zanurzamy i dotykamy do jajka i w pierwszym rzędzie zaklejamy te dziurki. Bo później, jeśli te dziurki byłyby otwarte, to przy barwieniu nabierze się do środka farby i trudno by byłoby ją wtedy usunąć. O, i dziureczki mamy już zaklejone. I teraz za każdym elementem musimy umoczyć szpileczkę w wosku. Mamy jakby dwie literki, można tak powiedzieć, bo jest kropka i łezka. I kropkę stawiamy w ten sposób, że umieszczamy tą szpileczkę w wosku, dotykamy do jajka i ten wosk zostaje nam na jajku. Natomiast żeby to było łezka, to dotykamy i pociągamy. I ten wosk nam się rozciąga i są takie dwa elementy. I z tych elementów wtedy tworzymy wzory. Mogą być to kwiaty, mogą być to jakieś listki, no i też wzory geometryczne różne. To już wedle uznania, jak kto sobie życzy. Takie są właśnie sposoby.
I tutaj mamy już właśnie jajko pokryte wzorem z wosku. Jak Państwo widzą, narzędzia nie są zbyt skomplikowane. Myślę, że każdy potrafi sobie w domu takie narzędzie na własny użytek wykonać. Także praca, którą i to zdobienie, które wykonuje pani Wiesława Bogdańska, wydaje się niezbyt skomplikowane. Myślimy, że i mamy nadzieję, że każdy sobie z Państwa poradzi. Należy z całą pewnością spróbować własnych sił i doskonalić takie umiejętności, bo później ich efektem będzie pięknie wyglądający stół podczas śniadania wielkanocnego.
Później po barwieniu, po wykonaniu wzoru właśnie woskiem, rozgrzanym woskiem, ten wosk na skorupce jajka zastyga.
Tak, jak ubarwimy, to wtedy ogrzewamy jeszcze te jajko, żeby ten wosk zdjąć z tej skorupki.
Tylko to ważne, jajko wkładamy do barwnika. W tej chwili dostępne są barwniki syntetyczne.
Na zimno.
Do barwnika, który nie może być zbyt gorący, aby nie rozgrzał tych wzorów wykonanych za pomocą wosku.
Wosku.
Czyli barwnik musi być po prostu chłodny, musi mieć taką temperaturę no, pokojową, nie może być zbyt gorący. I wtedy cała powierzchnia jajka, poza tymi miejscami, które są pokryte już w tej chwili zastygłym woskiem, barwi się na różne kolory.
Tak. A jeśli chcemy uzyskać wielobarwne jajko, wtedy musimy używać różnych farb i w kolejności od najjaśniejszej do najciemniejszej. I najpierw piszemy część wzorów na jajku, wkładamy to na przykład w żółtą farbę. Jak ono się ufarbuje, nie zdejmując wosku, piszemy na tym żółtym kolorze następne wzory. I wkładamy w następną farbę.
Już o ciemniejszej barwie.
O ciemniejszej barwie. No i później piszemy na tej ciemniejszej farbie i wkładamy w następny, jeszcze ciemniejszy odcień i robią nam się właśnie w ten sposób te wielobarwne, tak jak tutaj jest właśnie na tym jajeczku. Najpierw pisane było na białym jajku, tak jak teraz piszę tutaj. To, co jest tutaj białe, wkładamy w farbę żółtą, zanurzamy, jak się ufarbuje, wyjmujemy, osuszamy i na tym żółtym piszemy wzory, te, które są tutaj żółte. No i później wkładamy w ciemnozieloną farbę, jak się osuszy, to wszystek wosk później na raz, na koniec zdejmujemy.
Powie Pani jeszcze, jak zdejmuje się ten wosk.
Kiedyś robili to szmatką, trzeba ogrzewać nad ogniem, najlepiej na takim ogniu, które nie smoli, bo jeżeli nad świeczką ogrzewamy, to mogą się robić smugi. Najlepiej jest nad elektryczną maszynką, ogrzewamy w ten sposób i ściereczko, to już obojętnie czym, czy ręcznikiem jednorazowym, czy jakąś szmatką, ogrzewamy, żeby ten wosk zrobił się ciepły i ściągamy tą szmatką ten wosk. O, tak ogrzewamy i ściągamy.
I wtedy pojawiają nam się te kolory, które żeśmy wcześniej sobie zaplanowali. A jeżeli jajko jest napisane na tyle, że już tu nic więcej nie można dodawać, no to wtedy jednobarwny wkładamy w farbę, jaka nam się podoba. Czy to ma być żółta, czy to ma być czerwona, czy fioletowa. I tak jak tutaj jest na przykład, że to było najpierw na żółtym pisane, ale tutaj jest takie, co jest na białym. Na białym napisany wzór, tak jak tutaj, i tylko w jednym kolorze zanurzony, później zdjęty wosk i tworzy się nam wzór. Jeszcze o tym pisaniu właśnie chciałabym dodać, że za każdym jednym elementem, który tworzymy na jajku, jest oddzielne umoczenie. Czyli jeżeli zanurzymy tą szpileczkę, to możemy zrobić jeden ruch, albo kreskę, łezkę, albo kropeczkę. Tak, i już więcej nie da rady. Następne umoczenie, następna kropeczka, bo już następna jest dużo gorsza, jeżeli byśmy nie moczyli. Także za każdym elementem jeden ruch. No i też w miarę zdecydowany, bo jeżeli odczekamy długo, się zastanawiamy, co my tu mamy teraz zrobić, to ten wosk, który osadził się na szpileczce, zastyga. Więc trzeba na nowo umoczyć i dotykamy. O. I ruchy takie, żeby ten wosk gorący miał możliwość spłynięcia na jajko. I teraz, jeżeli mamy tutaj już te wzory napisane, to my możemy ręką trzymać za ten wosk, bo on już jest po prostu zastygnięty. Możemy teraz z drugiej strony na przykład pisać sobie, żeby zaplanować jakieś tam wzory, które by nam się podobały. Teraz piszemy łezki. O. A jest możliwość nawet imiona napisać, bo nie będą to już takie jednolite kreski, jak piszemy długopisem, ale jest taka możliwość, żeby napisać imię.
Czyli możemy wykonać nawet pisankę z dedykacją.
Tak, tak. No na przykład napiszemy me.
Aha. R. Maria.
No, pięknie.
No i teraz jak umalujemy, to ten napis będzie bardzo dobrze widoczny.
Myślę, że pani Wiesława Bogdańska przekonała Państwa, że wykonanie pięknej pisanki wielkanocnej nie jest sprawą trudną i jest możliwe do wykonania także w naszych domach. W zbiorach Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce znajduje się wiele pisanek kurpiowskich wykonanych tymi trzema podstawowymi technikami, a mistrzynią na przykład w zdobieniu jajek metodą wyskrobywania wzorów jest też znakomita twórczyni pani Apolonia Nowak. Posiadamy w zbiorach pisanki wykonane przez nieżyjącego już Józefa Warycha, który był członkiem zespołu folklorystycznego Kurpie działającego przy ostrołęckiej celulozie. Myślę, że przez dawnych ostrołęczan zapamiętanego jako starszego pana z sumiastym wąsem. Pan Warych, który ostatnie lata życia spędził w Ostrołęce, robił przepiękne pisanki, właśnie pisane woskiem. Dawniej na Kurpiach istniał zwyczaj, już dzisiaj niestety zanikł, odwiedzania się w czasie świąt, głównie chrześniaków, którzy udawali się do swoich rodziców chrzestnych, składali im życzenia i właśnie na wykup otrzymywali piękne pisanki. Także mamy nadzieję, że po wszystkich niedogodnościach i ograniczeniach, z którymi mamy do czynienia dzisiaj, ten czas świąteczny, święta pozwolą nam na składanie sobie życzeń, odwiedzanie naszych bliskich, a dobrze byłoby, abyście Państwo na taką wizytę udali się choćby z własnoręcznie wykonaną pisanką i mamy nadzieję, że zachęciliśmy Państwa dzisiaj do tego, aby poświęcić nieco czasu w domu właśnie na wykonanie pisanek, które Ozdobią nasze świąteczne stoły. Dziękujemy Państwu dzisiaj za wspólne spotkanie w wirtualnym muzeum i zapraszamy do oglądania naszych kolejnych spotkań, ponieważ jeszcze wiele interesujących i ciekawych rzeczy opowiemy Państwu o regionie, o Kurpiach i o naszym muzeum. Żegnają Państwa Maria Samsel
Wiesława Bogdańska.
Dziękujemy.